Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z naszej mumii. Tak, w poprzednim nasz przyjaciel zdobył za nas tą ostatni kawałek mumii. Cholera, jak głośno se zrobiłem. Pogięło mnie. No, jakoś tak. I nie musieliśmy zbierać, bo on nam pomógł, więc po prostu rewelacja. Co ja robię? Sorry, słuchajcie, ale pomyliłem te. To było to. Pomyliłem klawisze. Ale tu widzę, jakieś można wejść na górę jakoś. O, o, o. Znajdźki. Aż się, słuchajcie, boję, co mnie tu czeka. No coraz trudniej jest. Aha. Tu takie fajne rzeczy. To dajcie, odpalimy to. No i dobra. No tak, to teraz tu, z drugiej strony. Gwiazdka mniejsza, więc może szybciej mi to pójdzie. A tu, dobra. Co? Słuchajcie, bo nie mogę tego. Tu jest jeszcze coś? Serio? Tutaj było takie coś też? Do przesuwania? Cholera wie. Było coś tutaj takiego? Nie. To po co my tu przyszliśmy? To ja nie rozumiem. Takie dziwne strzałki są, nie? I nie wiem, co one... Teraz mogę? Boże, bądź tu mądry. Znajdźki. Okej.
Z tymi mumiami to jest po prostu rany boskie. 50 tysięcy mumii. O! Jakie ładne coś. Dobra. Boż. Gdzie? Z tyłu? Bo tak wiecie, boję się, że mi z tyłu zajdzie jakaś... A, dobra. Ale nie zebraliśmy wszystkiego. W sensie wszystkie skarby, chodzi mi o skarby. A jeszcze tu? Może jakoś... Jeszcze coś tu jest? Może to? Dobra, mamy wszystko. Jest okej. Oj. Tekstury aż zniknęły z tego wszystkiego. No jest mocno niedopracowana gierka, to trzeba przyznać. Okej, tu możemy zabrać ten. Ładnie. Może shotgunik teraz? O kurde, chyba nawet na pewno. Jezus Mario. To był dobry pomysł. To był dobry pomysł zmiany broni. O maj Chrystusie. La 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 la. Dobra, dwa strzały i po nich. Dobra. Tu coś zostawili? Nie. W tych swoich norkach. Jezu, tu mi coś na łeb spadnie. Nie, czekajcie, tu jest jakiś... O Jezu. Mumii od cholery i ciut ciut. No i? Ta ściana... No właśnie, miałem mówić, że się otworzy.
Dobra, słuchajcie, bo tam widziałem znajdźkę, o tam. Ale jak się tam dostać na górę jakoś? Jak tu wszędzie jest pochylnia. Tu może? Tak. To się bardzo opłaca. O, widzicie? Dobra. Będzie. Bier shotguna, niech sobie będzie ten shotgun. Spanikowałem, ale to dlatego, że widzieliście sami. No jest niedopracowana nawet do takiego stopnia, że jak sobie tutaj idziemy, to nas potrafią właśnie zablokować takie kolce. No i co wtedy? Czekamy, aż one wyjdą i w tym momencie z automatu giniemy, nie? Jesus.
That's gotta hurt.
To musiało boleć. No ale nie zebraliśmy wszystkiego w tej lokacji. Tutaj coś widziałem. Dobra. Więc może to będzie wszystko. Tak, mamy wszystko. Dobra. Znowu to. O kurczę.
These guys don't quit, do they?
Dobra, spoko. No. Oni nigdy się nie poddadzą, słuchajcie. Będą nas tutaj nieźle męczyć. Ta podłoga mi się nie podoba, jakby się zaraz miało coś zawalić. Co to jest? Jakaś wielka sala. Naboje. Jesus. Dobra, to jest jakiś przycisk. Czy to... Aha. Czy to ma znaczenie? Który, co, jak tam?
Masakra, momentami nie mogę sterować. Dobra, to chyba nie ma znaczenia, słuchajcie. Bo chodziło mi o promień, w którąś stronę jakąś konkretną musi to być ustawione. O Jezu. Będzie? No tak. To co, jeszcze gdzieś, tak? Aha, tam chyba. O tu. Także mam tylko 9 naboi. Nie mogę też tak. O Jezus. O, teraz już mam 8. A, jeszcze gdzieś kukuś. Dobra. Mam to. Ale nie zdobyłem wszystkiego, nie? Z tej lokacji, nie? Chyba że jeszcze coś się gdzieś tu rozejrzę, chyba że on wskoczy i będzie koniec. A nie, to tylko takie jest przejście. Mogę się w sumie jeszcze rozejrzeć tutaj, czy czegoś nie pominąłem. Ale niekoniecznie. No to już wiecie, to też tak nie ma znaczenia, nie? Bez przesady. No nic tutaj nie widzę, żebym coś... Jakieś wejście na górę, coś bym pominął. Dobra, idziemy dalej. O Jezus, nie lubię tych kujek. Jezus. Jeszcze ktoś coś? Dobra, przydadzą się, bo straciłem dość sporo. Tutaj kujki, ale tutaj coś jeszcze na górę, co?
Aha. Pierdołki. Pierdołki, jak ja to mówię. Jak ktoś chce się bawić w pierdołki, to tutaj ma dużo takich rzeczy. To się zawali? Ja już myślałem. No shit, wiedziałem. Pułapka jak nic, jest taka dość, dość dobra. Tutaj też już widzę, że... Dobra, weźmy sobie może to, bo to jest kuźwa za ciasno tutaj. Czekajcie, bo nie mogę. O tak, co? O, idzie. Będzie mi bezpiecznie, ja... Zaraz mi coś tutaj Aha, dobra. No to na to nie, na to to zostawmy może coś. Szkoda naboi na jakiegoś tam skorpiona. No chodź. To tam jeszcze idzie. O matko, czemu mi się tak kamera odsunęła dziwnie? Dobra, nieważne. Jezus Mario. Dziękuję. Ciekawe, czy ludzie na przykład lubią przechodzić takie gry, na przykład, wiecie, bez... Może bez na przykład... tylko na przykład pochodni używając. Takie hardkory, no nie? Masakra. Tu można wejść na górę. Ja bym nie dał rady. I tu są fajne znajdźki. A tu byliśmy. A to mogliśmy tędy też przejść, tak? Czy by było za wysoko? Cholera wie. O Jezus. Mam wszystko? Nie. Nie mam wszystkiego. Chyba że tu jest jakieś przejście. No właśnie. Dobra, mam wszystko, ale poprzednie nie. No ale to nie szkodzi.
Jeszcze dwie lokacje. O Jezu, ile znajdziek fajnych. Okej. Dają naboje, nie bez powodu. Jestem tego pewny. O shit, to dziadostwo. No te to tylko, słuchajcie, takie, wiecie, ala pochodnie, bo nie damy rady. Znajdźków, a znajdźków. Tylko że tu są jeszcze jakieś schody na dół. Aha, to nie, to są... Dobra. Myślałem, że to jest dalsze przejście. Dobra, to chodźcie tędy. Dobra, idą do mnie. To chodźcie. Ładnie, co? Znalazłem sobie fajne miejsce. Chociaż to mogłem wziąć, nie? Byłoby... O rany boskie, jak ciemno. Dajcie tu tą pochodnię. Chyba tam tak ma być. Specjalnie. Ale zobaczcie, ile tam w ogóle ich było. Masakra jakaś. Bym się tutaj gdzieś zatrzymał. Ciemno. Chyba nie bez powodu. Kurde. Te dźwięki. Te dźwięki są tutaj dobre. O matko. Bez pochodni ani rusz. Tylko że tutaj, słuchajcie, jest trochę ślepe uliczki. Tu nic nie ma. O maj Chryste.
I schody na górę. Dobra. Aha. Słyszę bicie serca. Może to? Znowu dają naboje. Obawiam się, że to nie bez powodu. Co ja zrobiłem? Aj, aj, aj. O, mogłem jeszcze tamten dzbanek rozbić. Jesus, co to jest?
Yo, Baldy!
Boldi? Baldi, Baldi.
Rute set this.
Się zdenerwuje i będzie. O nie! Jakaś walka?
Oh yeah, that went well. I'm in some serious trouble.
No, dobra, jakiś set, słuchajcie, walka. Co? Nie. Co to w ogóle jest? On się położył i... Co ja mam tu zrobić? Że niby... Aha, rozbić, chyba rozwalić, słuchajcie, wszystkie... Aha, te takie Boże, no, co to są? Skarabeusze latające. Tak, on musi się położyć. Już? Tylko to?
Hey, not bad.
No, w sumie. Nie było tak źle, powiem wam. I nawet jakoś to poszło. Zapiszemy sobie. Save the game, yes. A na początku tak. I co, jeszcze coś będzie ciekawego? Bardzo łatwy był.
Dobra, mam jakiś, słuchajcie, mieczyk. I to jest chyba jego miecz, co?
Looks like this place is ready to blow.
To jest ready to blow, czyli coś, co będziemy tu wysadzać w powietrze. No, wiecie co, no może to, bo to był chyba jego, co? Będziemy się bawić dalej. Tu jeszcze sobie tylko znajdźki wezmę, a tutaj widzę są jakieś... Patrzcie na to. Do czego mi to potrzebne? Jezu. Ale to nawet chyba bym... Czekajcie, zaraz sprawdzę coś. Do czego to? Nie, to chyba tylko tak o. W każdym bądź razie, no nie idę dalej, słuchajcie, dlatego że no zapisaliśmy sobie. To jest zupełnie nowy level, nie wiem, co mnie czeka i ile to będzie trwało. Fajnie, dobra, na samym końcu boss, udało się go zniszczyć, mamy jakiś miecz. Rewelacja, będzie można siekać, zobaczymy. <laughs> Dziękuję wam za dzisiaj, cóż, do następnego, nie? Trzymajcie się, cześć.